Chcesz poprawić swoje bezpieczeństwo podczas jazdy i unowocześnić lusterko wsteczne? Dziś mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. W tym filmie przedstawiamy najlepsze lusterka wsteczne z kamerą w stosunku jakość-cena, od kompaktowych modeli z podstawowym nagrywaniem, po pełne zestawy z kamerą tylną, ekranem dotykowym i inteligentnymi funkcjami wspomagania parkowania. Przeanalizujemy jakość obrazu, kąt widzenia, łatwość montażu, materiały oraz dodatkowe funkcje. Podpowiemy także, jak prawidłowo je skonfigurować, utrzymywać w aktualnym stanie i wykorzystać wszystkie możliwości. Pamiętaj, wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer jeden. JANISTE. Chcesz zwiększyć bezpieczeństwo i kontrolę podczas jazdy dzięki wszechstronnej, wysokiej jakości kamerze. JANISTE to inteligentne lusterko wsteczne z wbudowaną przednią i tylną kamerą w rozdzielczości Full H D, łączące wyraźne nagrania, zaawansowany tryb nocny oraz pełnoekranowy panel dotykowy dla łatwej obsługi. Pełnoekranowa konstrukcja eliminuje martwe pola dzięki obiektywom szerokokątnym sto siedemdziesiąt D w obu kamerach, zapewniając szerokie pole widzenia zarówno w dzień, jak i w nocy. Tylna kamera jest wodoodporna, certyfikat I P sześćdziesiąt osiem, co gwarantuje niezawodne działanie nawet podczas ulewy. Do praktycznych zalet należy ulepszona funkcja nocnego widzenia, która zapewnia wyraźny obraz w słabym świetle oraz wizualne linie pomocnicze do precyzyjnego parkowania. Obsługa jest intuicyjna, przesunięcie w lewo lub prawo reguluje jasność, w górę lub w dół zmienia kąt widzenia, a jedno dotknięcie przycisku zasilania wyłącza ekran, pozostawiając nagrywanie w tle. Pod względem bezpieczeństwa i niezawodności posiada konfigurowalny czujnik wstrząsów, tryb nagrywania w pętli, roczną gwarancję oraz trzydzieści dni na wymianę lub zwrot. Tylna kamera jest wodoodporna, certyfikat I P sześćdziesiąt osiem, co gwarantuje niezawodne działanie nawet podczas ulewy. Do praktycznych zalet należy ulepszona funkcja nocnego widzenia, która zapewnia wyraźny obraz w słabym świetle. Numer dwa. NOPEW. Szukasz lusterka z podwójną kamerą, gotowego do użycia od razu po wyjęciu z pudełka? NOPEW oferuje nagrywanie przodu i tyłu w wysokiej rozdzielczości, tryb nocny, zaawansowane funkcje bezpieczeństwa, a w zestawie znajduje się karta pamięci sześćdziesiąt trzy gigabajty, abyś mógł zacząć nagrywać natychmiast. Kompaktowa konstrukcja z siedmiocalowym ekranem zapewnia wyraźny i płynny obraz, a intuicyjne sterowanie dotykowe ułatwia obsługę nawet w trakcie jazdy. Przednia kamera rejestruje ostry obraz w jakości H D, a tylna poszerza pole widzenia, eliminując martwe strefy, co zwiększa bezpieczeństwo przy parkowaniu i jeździe miejskiej. Montaż jest prosty dzięki instalacji na oryginalnym lusterku, a w zestawie znajdziesz wszystko: kamerę przednią, tylną, okablowanie, mocowania i kartę pamięci bez dodatkowych kosztów.
Do rozważenia, rozdzielczość tylnej kamery jest prostsza niż przedniej, a jako model lusterkowy wymaga odpowiedniego ustawienia kąta, aby uniknąć odblasku. Idealny dla kierowców, którzy chcą rejestrować trasę, chronić pojazd i poprawić widoczność przy parkowaniu, bez komplikacji technicznych i dodatkowych wydatków. Do rozważenia, rozdzielczość tylnej kamery jest prostsza niż przedniej. Numer trzy. WOLFBOX. WOLFBOX to inteligentne lusterko wsteczne o przekątnej dziesięć cali z przednią kamerą w rozdzielczości cztery K Ultra H D i tylną w tysiąc osiemdziesiąt p, gwarantujące wyraźne nagrania w każdych warunkach. Przednia kamera uchwyci obraz z doskonałą szczegółowością. Idealnie nadaje się do rozpoznawania tablic rejestracyjnych lub zdarzeń, a tylna wodoodporna zapewni dobrą widoczność przy manewrach i parkowaniu. Technologia W D R wyrównuje jasne i ciemne obszary, zapobiegając problemom z kontrastem. Wśród funkcji znajdziesz nagrywanie w pętli, czujnik przeciążeń automatycznie blokujący pliki w przypadku kolizji oraz pełnoekranową obsługę dotykową. Interfejs jest przejrzysty i intuicyjny. Możesz łatwo regulować jasność, zmieniać widok lub przełączać kamery. Dołączona karta pamięci sześćdziesiąt cztery gigabajty to duży plus. Nie ponosisz dodatkowych kosztów i możesz nagrywać od razu. Idealnie nadaje się do rozpoznawania tablic rejestracyjnych lub zdarzeń, a tylna wodoodporna zapewni dobrą widoczność przy manewrach i parkowaniu. Technologia W D R wyrównuje jasne i ciemne obszary, zapobiegając problemom z kontrastem. Dołączona karta pamięci sześćdziesiąt cztery gigabajty to duży plus. Nie ponosisz dodatkowych kosztów. Numer cztery. CAMECO. Szukasz prostej, kompaktowej i niedrogiej kamery samochodowej, aby chronić swój samochód? CAMECO łączy lusterko wsteczne z wbudowanym ekranem oraz przednią i tylną kamerą w rozdzielczości Full H D tysiąc osiemdziesiąt p, oferując wyraźne nagrania i podstawowe funkcje potrzebne w codziennej jeździe. Mniejszy ekran dyskretnie wkomponowuje się w lusterko, unikając rozpraszania uwagi i zachowując prosty wygląd. Przednia kamera nagrywa w wysokiej rozdzielczości, aby uchwycić szczegóły drogi, a tylna poszerza pole widzenia i ułatwia parkowanie. Funkcje obejmują ulepszony tryb nocny zapewniający lepszy obraz w słabym świetle oraz nagrywanie w pętli, które automatycznie nadpisuje starsze pliki, aby zwolnić miejsce. Dodatkowo umożliwia jednoczesne nagrywanie przodu i tyłu, dzięki czemu obie strony pojazdu są zawsze rejestrowane. Do rozważenia, mniejszy ekran pokazuje mniej szczegółów niż modele siedem lub dziesięciocalowe, a jakość tylnej kamery, choć wystarczająca, jest prostsza niż przedniej. Równoważy to jednak kompaktowy rozmiar i łatwość obsługi, oferując wyraźne nagrania i podstawowe funkcje potrzebne w codziennej jeździe.